Siemanko, w tym odcinku e, po premierze e, filmiku, w którym składaliśmy reduktor z przełożeniami cztery szesnaście, e, zobaczycie sobie z zewnątrz po prostu takie najzwyklejsze w świecie porównanie e, przed założeniem e, zwolnionych przełożeń, e, czyli na oryginalnych z jeden trzy, no i później sobie zobaczycie od razu po tym, jak to jeździ już e, na pierwszym biegu e, z tymi zwolnionymi przełożeniami cztery szesnaście.